Cześć wszystkim. Tu Cool Babcia w całkiem nowej odsłonie. Dzisiaj powiem Wam parę wierszy bardziej znanych poetów i mniej znanych poetów, ale będą to wiersze szczególne. To są wiersze o zwierzętach, bo przecież ci, co mnie znają, to wiedzą, jak bardzo zajmują mnie zwierzęta, jak bardzo je kocham, jak y, chciałabym walczyć o prawa dla zwierząt. Są to niektóre poematy niezwykle przejmujące, skłaniające do refleksji. Także zapraszam, wysłuchajcie je. Pierwszy wiersz, który dla Was wybrałam, to wiersz Wisławy Szymborskiej, która napisała jeden z najbardziej znanych i wyjątkowo pięknych i smutnych wierszy o kocie. O kocie i śmierci jego opiekuna. Odejście człowieka przedstawione z pozycji zwierzęcia. Bardzo refleksyjny i dający do myślenia wiersz. Wisława Szymborska, Kot w pustym mieszkaniu. Umrzeć. Tego się nie robi kotu, bo co ma począć kot w pustym mieszkaniu? Wdrapywać się na ściany? Ocierać między meblami? Nic niby nie zmienione, ale jednak pozamieniane. Niby nie przesunięte, a jednak porozsuwane. I wieczorami lampa już nie świeci. Słychać kroki na schodach, ale to nie te. Ręka, co kładzie talerzyk, także nie ta, co kładła. Coś się tu nie zaczyna o swej zwykłej porze. Coś się nie odbywa tak, jak powinno. Ktoś tutaj był i był, a potem nagle zniknął i uporczywie go nie ma. Do wszystkich szaf zajrzało, przez półki przebiegało, wcisnęło się pod dywan i sprawdziło. Nawet złamało zakaz i rozrzuciło papiery. Co więcej jest do zrobienia? Spać i czekać.